Mężczyzn, takich młodych chłopców zabrano transportami, w ogóle do pociągów załadowano. Ani jeść nie było co, chłód, głód, brud. Właśnie wywieziono tu koło Zawiercia i jest taka miejscowość Łazy i do Myszkowa. Tam powstały takie obozy niby przejściowe, ale w tych obozach ci nasi, ci skoczowscy Żydzi przetrwali mniej więcej do 1943 roku. W połowie 1943 roku przewiozły wszystkie te osoby do Oświęcimia i tam wszyscy zginęli. Wszystko to, co po nich miałoby tu zostać, właściwie znikło. Społeczność znikła. Czyli znikły wszystkie sprawy związane z majątkiem, własnościami, rzeczy, wszystko. Myśmy tu ostatnio jeszcze z panią Szotek walczyli o taki zegar, który został po Fryderyku Sinajbergerze, który szczęśliwie się udało sprowadzić do Skoczowskiego Muzeum, tylko po to, żeby pokazać, że jest jakiś przedmiot stricte, który jakaś osoba właśnie żydowska była jego właścicielem, w tym wypadku Sinajberger. To są rzeczy szokujące. My tak sobie do końca nie zdajemy sprawy, co się wtedy stało. Nie? Ci bogaci, bogaci skoczowscy Żydzi, którzy wyjechali na zachód, wyjeżdżali w sierpniu 1939 roku. Ale to byli ci, którzy próbowali się stąd wydostać przez Anglię i w kierunku na Stany Zjednoczone. Niestety tych osób więcej by wyjechało wtedy z Polski. Udałoby się im wydostać stąd, nie? I z tego, co później hitlerowcy im tu zgotowali. Tylko niestety Brytyjczycy, dzisiaj oni są bardzo grzeczni, mili, fajni, oni to byli zawsze świetni, tylko że oni ich nie wpuszczali do siebie. Nie? Tysiące Żydów zginęło między innymi przez tą taką poprawność, jakbyśmy to powiedzieli. Część tych Żydów ze Skoczowa, to są, mówimy o takiej społeczności mniej więcej 50 osób. Próbowała jeszcze nawet przed wrześniem 1939 roku uciekać na wschód. Otton Rosenberg przeszedł właściwie całą Syberię. Ten jego ojciec, czyli dziadek dzisiejszego Józefa Rosenberga, gdzieś tam przy chińskiej granicy jest pochowany. Po prostu z tego głodu, brudu, prześladowań, ciężkiej pracy nie byli w stanie przeżyć. Z tej społeczności przeżyło wojnę w Skoczowie, ale to się tak mówi szeptem właściwie, bo nie wiem, w jakich warunkach, jakim cudem się to stało. Niektórzy mówią, że to są 4 osoby, ale też nie znamy ich nazwisk. Nawet jak tu wracali po wojnie, to byli traktowani nie jako ludzie, którzy przyjechali do siebie, do domu, tylko jako osoby wrogie, które jak przyjeżdżały, to było pierwsze pytanie, a co wy tu robicie? Po coście tu przyszli? Jeszcze was nie zabili?
Straszne losy setek ludzi. Od dziecka do staruszka, do dojrzałego mężczyzny. Także ta wojna położyła się takim ciężkim brzemieniem na losach naszego miasta. I śmiem twierdzić, że gdyby tej wojny nie było, ten Skoczów by zupełnie inaczej wyglądał.
Żydów było w Skoczowie przed wojną, może nie tyle co na wschodzie czy w niektórych miastach w Zagłębiu, ale jednak 7%. I to nie było byle jakie 7%, bo to byli bogaci kupcy, to byli fabrykanci. Garbarnia czy fabryka koców, dwa największe wtedy zakłady, należały do Żydów. Betoniarnia i tak dalej. Czyli mieli tu swoją synagogę, do której przyjeżdżali Żydzi od Strumienia aż po Ustroń. Cały ten teren był objęty przez gminę skoczowską i nagle się dowiedziałam, że na tym świętym dla Żydów miejscu, chociaż synagogi już od 40 roku nie było, mają stanąć kolejne budki. Nawet jakieś tam rożna i takie różne. No więc poszłam do ratusza i powiedziałam tym panom, że wprawdzie Żydów tu już nie ma, a jeśli są, to się nie aktywizują, gminy nie ma, ale bądź co bądź jest to teren, który należał do gminy żydowskiej, w dalszym ciągu w zasadzie należy i trzeba byłoby to uszanować.
Przyjechał do Skoczowa ze Stanów Zjednoczonych pan Eliezer Urbach, który był synem ostatniego, jednego z prezesów gminy żydowskiej w Skoczowie. I w rozmowie ze mną powiedział, że ma pomysł, tu jest jego fotografia, jak stoi przed muzeum, że ma pomysł, żeby w miejscu, gdzie stała synagoga, postawić pomnik. No i że on to będzie sponsorował.
Pan Urbach ze swoim synem postanowili ufundować ten pomniczek, który stanie na miejscu, jakaś taki symbol, żeby było wiadomo, że w tym miejscu była synagoga, jest to miejsce święte i zagospodarowane na skwer.